Dzień dobry, dzień dobry. Jest czwartek, południe. <clears throat> Po południu. Korzystając z chwili wolnego, przyjechaliśmy z Marzenką na Pustynię Błędowską. Chcemy sprawdzić, jak wygląda ta nowa trasa rowerowa. I taki zrobić sobie mały rekonesansik. Tam ponoć są jakaś ścieżka poprowadzona kładkami drewnianymi. Zobaczymy, czy je znajdziemy. Przejedziemy się, pokażemy, jak to wygląda. Jak znajdziemy oczywiście. A teraz jesteśmy w ogóle przy Róży Wiatrów. Spróbuję puścić drona po raz pierwszy i pokazać to z góry. Może mi nie ucieknie na część wojskową. Ścieżka zbudowana jest z takich betonowych płyt. Jedzie się bardzo fajnie, równiutko.
Że lusterko jest zarąbiste.
No, Marzenka chwali walory lusterka nowo zakupionego.
I okulary moje nowe są zarąbiste.
No i wszystko jest zarąbiste, no super.
Na razie mi się wszystko podoba.
Oj.
Tylko te sandały, żem se ubrała, że głupi pies.
Sandały tylko są niedobre. No, trochę jest zarośnięta ta pustynia, ale ponoć tu odbywa się rekultywacja tego terenu, czyli oczyszczanie z tych samosiejek, żeby uzyskać walory faktycznie pustynne. Teraz tu odbijemy w prawo.
Pan jest puchar diabeł, nie?
No i tu są kładeczki, one są na takich palach, około 3 metry nad powierzchnią gruntu.
I tu się zatrzymać? Tu jest punkt widokowy.
Tu jest punkt widokowy, tak.
No bo znowu w ciebie wjadę.
No i kładki się skończyły. I teraz wjeżdżamy na drogę szutrową. Droga szutrowa, ale bardzo dobrej jakości, tak jakby jakaś podbudowa betonowa, coś takiego. Bardzo fajna, twarda. W tym obszarze jest zakaz latania dronami i zakaz kamerowania, także wyłączam kamerkę i jedziemy tam na ten punkt jakby widokowy. Już wyjeżdżamy z tej części północnej pustyni, jakby tej części wojskowej. Przejeżdżamy przez kładki i z powrotem na tą część południową, czyli jakby turystyczną. Fajne te kładeczki są tutaj, rzeczka płynie sobie. No i wjeżdżamy jakby na tą część turystyczną z powrotem. Słupki bez oznakowań. My jedziemy w prawo, w lewo można by jechać z powrotem na Róże Wiatrów, ale my jedziemy to jakby, znaczy nie jakby, tylko naokoło. Fajna, szeroka, gładka droga, naprawdę się jedzie bardzo przyjemnie. Trasa stosunkowo prosta, także nawet rodziny z dziećmi też sobie poradzą.
A, że rzeczka tam jest.
Chwila postoju. No właśnie zauważyłem tą rzeczkę. Idę tam ją obadać. Tu płynie rzeczka, nad nią kładeczka.
No, przyjemna rzeczka, Biała Przemsza. No i teraz przez las prowadzi ta droga. To jest również żółty szlak rowerowy. No i skończyła się betonowa ścieżka. Teraz szuterek przez las. No, taka szutrówka, ale dobrej jakości, fajnie utwardzona. Na razie jedzie się spoko. Teraz jedziemy jakąś drogą przeciwpożarową. Przez las z szutrówką. Ale elegancka, twarda ta szutrówka. Teraz połączyliśmy się ze szlakiem Velo Przemsza. I dalej droga prowadzi przez las. Wypożyczalnia rowerów. Jedziemy jeszcze się kopnąć. Tutaj niedaleczko są takie dwa stawy. Jakiś zielony chyba i czerwony się nazywają. Tylko musimy znowu przejechać kawałek tą trasą jakby pustynną. I tu punkty gastronomiczne. Można sobie kupić wodę, piwo, tam jest, widzę, frytki. Coś tam, coś tam. Jesteśmy nad tym jeziorkiem. Chyba zielone, nie wiem, bo mi mapa, znaczy telefon mi umarł, ale zaraz sprawdzę, ale chyba nazywa się zielony. No, staw zielony. To powstał w wyniku zatopienia dawnych wyrobisk kopalni. Tu jakąś rudę wydobywano i dlatego takie kolory. A tu rybki widać.
Takie ryby są.
No widać, patrz tutaj.
Tam jak jest dużo ryb, one się w ogóle nie boją, a te kaczuszki jak płynęły z mamą, takie dwie malutkie, cudne po prostu, nie wiem, gdzieś popłynęły.
Tu jest ten staw czerwony, ale ten staw czerwony to wygląda bardziej jak taka glinianka, a nie jak staw. Tamten wyglądał ładniej. Tu jest taka woda bura, jakaś nawet nie widać, że to miałoby być kolor czerwony.
No, wracamy już od tego jeziorka zielonego z powrotem jakby na szlak Pustyni Błędowskiej. No i już do auta pomału będziemy się kierować już w stronę samochodu. No cała ta pętelka na tą chwilę mam 26 km. No, czyli przyjedziemy do samochodu, to będzie około 28, o pod 30 km. Także spoko na taką niedzielną, chociaż dzisiaj jest czwartek, na taką niedzielną popołudniową przejażdżkę. No tu jak ktoś by szukał tego jeziorka, to bo nie ma oznakowania jeszcze. No i my tutaj skręcamy w lewo w kierunku jakby w kierunku Róży Wiatrów, czyli od Róży Wiatrów jak ktoś jedzie, no tu jest taki punkt odpoczynkowy w miejscu odpoczynku i za tym miejscem
Spadają spadochrony!
o, spadają spadochrony, o proszę bardzo.
Tak latał, latał, a się zdecydowali.
Aż się wysypał w końcu.
Wow, ale fajnie.
Latał i latał i w końcu się wypróżnił. No, lecą spadochroniarze. Pewnie ich nie widać na kamerce, ale tam są. A może on za każdym razem wypróżniał się.
Nie, bo on nie spadał, znaczy nie lądował, tylko cały czas był w górze. Może mieli szkolenie jakieś.
Albo dopiero ich na siłę wypchali teraz, bo się może bali wyskoczyć.
Ja ogólnie jestem właśnie za tym.
No, jesteśmy już z powrotem na parkingu. Taki parking tymczasowy bezpłatny, bo tam przy Róży Wiatrów robią. Dopiero parking taki z prawdziwego zdarzenia, to tu jest udostępniony jakby taki parking bezpłatny na drodze Hutki, Klucze. Tam na wprost jak patrzę, to są Hutki, a za mną są Klucze. No i mamy 29 km. Czyli cała ta wycieczka dzisiejsza popołudniowa 29 km.
I to by było na tyle.